Cześć, ja jestem Hubert Siembida, a ten film jest kontynuacją, albo właściwie dopełnieniem filmu o interfejsie ArtNet na D M X. Żeby używać tego formatu transmisji danych do oświetlenia, musimy skonfigurować najpierw nasz komputer, nasze wyjście w karcie sieciowej. Żeby to zrobić, musimy po prostu przejść do ustawień tej karty sieciowej i wpisać odpowiednie wartości I P i maski podsieci. Jak to zrobić? Najprościej, żeby to zrobić, wystarczy w ustawienia naszej sieci kliknąć prawym, otwórz ustawienia sieci i internetu, następnie w zakładce Ethernet i klikamy zmień opcję kart. W ten sposób dostajemy się do panelu sterowania naszymi kartami, no i w karcie Ethernet klikamy prawym i następnie właściwości. To otwiera nam takie okno właściwości karty Ethernet i w tym miejscu musimy znaleźć ustawienia protokołu internetowego w wersji cztery, czyli I P v cztery. Dwa razy to klikamy i otwiera nam się takie okienko. W tym miejscu będziemy mieli uzyskaj adres I P automatycznie zazwyczaj. Wtedy wypełni nam się to adresem i maską, którą dostaniemy z routera bądź switcha, ale my tego nie chcemy. My chcemy na stałe używać adresu I P, który jest w zakresie dwa, zero, zero i tutaj jeden albo dziesięć, w zależności jak mamy skonfigurowany adres I P naszego konwertera. Moje konwertery mają adres I P dwa kropka zero zero dziesięć, dlatego wszystkie moje urządzenia będą dwa zero zero i potem od jeden do dziewięć. W ten sposób na stałe mam jakby sloty na komputery, a na dziesiątym I P mam mój konwerter. Więc wystarczy wpisać I P dwa zero zero jeden, jeśli mamy nasz konwerter ustawiony na dwa zero zero dziesięć, a jeśli konwerter ustawiliśmy na dwa zero zero jeden, to musimy wpisać jakiekolwiek inne I P, na przykład dwa zero zero dwa. Maskę podsieci to zależy, jaką ustawiliśmy w konwerterze, ale z reguły dwieście pięćdziesiąt pięć zero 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 powinno bez problemów dać się połączyć pomiędzy konwerterem a naszą kartą sieciową w laptopie. W programach oświetleniowych oczywiście jako nasz output, jako interfejs wyjściowy, jako wyjście sygnału D M X zaznaczamy ArtNet. No i tam wiadomo, czasami może być konfiguracja, wtedy podajemy konfigurację naszej karty sieciowej, czyli na przykład odpalając program dot dwa on P C, e, w zakładce Setup, Network Interface wybieram Ethernet, no i Network Protocols ArtNet dwa zero zero jeden. To będą ustawienia z mojego konwertera. W ten sposób powinien nam się widzieć komputer z konwerterem, a sygnały, którymi operujemy tutaj w programie dot dwa, czy w Freestylerze, czy jakimkolwiek innym, używając protokołu ArtNet, będą zamieniane odpowiednio do D M X i nasze lampy będą w ten sposób sterowane. No i właściwie to jest wszystko, jeśli chodzi o konfigurację karty sieciowej do protokołu ArtNet, bo musimy tylko dopasować I P i maskę do naszego konwertera i wszystko powinno ze sobą śmigać. W programie komputerowym, w którym świecimy, używamy jako wyjścia po prostu ArtNet, konfigurujemy go na nasze I P karty sieciowej, które wcześniej ustawiliśmy i właściwie wszystko powinno działać, jeśli chodzi o część artnetową. W tym filmie z mojej strony to wszystko. Do zobaczenia w następnym. Na razie. Pau!